Mamy dwudziestego czwartego czerwca i witam Was serdecznie. Mój przegląd prasy. Przegląd, e, przygotowałam dla Was trzy, moim zdaniem, bardzo interesujące artykuły, z czego jeden, moim zdaniem, jest czymś przełomowym. Takiego artykułu, który ukazał się wczoraj wieczorem, tak, bo czytałam go dzisiaj rano, e, jaki ukazał się w dzienniku Die Welt, długo nie widziałam. Jest to artykuł z takim niesamowitym tytułem, bo w ogóle treścią tego artykułu jest opisana wizyta kanclerza Friedricha Merza u niemieckich przemysłowców. To stowarzyszenie to jest B D I, Deutscher Bund der Industrie. I Industrial Industrie, no coś właśnie tak tam z, przez, przez duży i na końcu. I on do nich przemawia i właściwie mówi tylko o wojnie. I ten artykuł jest zatytułowany um, Czy Niemcy są gotowi, czy niemiecki, nie inaczej, czy niemiecki przemysł jest gotowy na wojnę. Używane jest to słowo kriegstüchtig, gotowość wojenna, ale także grubymi literami chodzi tu o, na polskie można to przetłumaczyć jako totalna obrona. Oni tu mówią o zupełnej, to znaczy no, Gesamtverteidigung, całościowa, całościowa obrona. Przecież to, to brzmi strasznie, tak? Szczególnie w polskim tłumaczeniu, gdzie używa się tego słowa wtedy totalna, totalna ochrona. Wyobrażacie sobie, mamy mówcę, który z mównicy mówi w dużej sali do słuchających go, którzy potem klaszczą, im się to bardzo podoba, a on tu mówi takie słowa, no, no samo się nasuwa, no jednak takie pewne, taka symbolika, którą znamy z bardzo, bardzo burych czasów. I co to ma być? Że kanclerz jedzie z odwiedzinami. Kanclerze bardzo, bardzo często odwiedzają takie stowarzyszenia. To nie jest, to nie jest wcale jakieś wielkie wow, kanclerz zawsze musi być właśnie u tych całych przemysłowców, musi być też na przykład w stowarzyszeniu budowlańców, do, do tych, do, do tych, do, do tam producentów chemii i petrochemii też musi do, do czasu przyjechać. To nie jest to wielkie coś. Ale on nie mówi o przemyśle. On nie mówi mu, on nie mówi nic o bolączkach <laughs> przemysłowców. On mówi o, słuchajcie, gospodarce wojennej. On mówi o gospodarce wojennej, on mówi o tym, jakie teraz, jaką odpowiedzialność za bezpieczeństwo Niemiec muszą przejąć przedsiębiorcy. To jest zaskakujące, o czym on w ogóle opowiada. On opowiada tu o konfliktach międzynarodowych. Co ma zwykły jakiś producent, przyjmijmy młoteczków, tak, czy śrubokrętów, co on ma z tym wspólnego?
Ale w zrozumieniu nowych realiów politycznych ma on widocznie coś w, z tym wspólnego. I jestem bardzo zaniepokojona. Bardzo zaniepokojona, mi się to nie podoba, jaka dyskusja jest tu podejmowana. I nie uważam, że Niemcy e, powinny iść w kierunku gospodarki wojennej. E, Nawet jeśli jesteśmy oczywiście, my jako tu na wschodniej flance, my jesteśmy oczywiście narażeni. Ale to ma być już powodem, żebyśmy normalną ścieżkę rozwoju gospodarczego porzucili i weszli na ścieżkę gospodarki wojennej? I już my jak my, my tu jeszcze możemy sobie takie coś sobie wyobrażać, ale czy my chcemy, żeby nasz sąsiad szedł na ścieżkę wojenną? Z tą historią, z tymi problemami, z tym brakiem krytycyzmu w stosunku do siebie, w stosunku do swojej historii. Powiem wam, że mam mnóstwo znaków zapytania i w ogóle całe to spotkanie mi się bardzo nie podoba. Dlaczego kanclerz mówi tam o Zeitenwende? Dlaczego mówi o U S A? A co U S A mają z tym do czynienia? I nawet, nawet nie mówi tu w kontekście, bo to by faktycznie może przemysł interesowało, nie mówi o cłach. Tylko on mówi o konfliktach międzynarodowych, tak? Dziwne, przecież to jedno do drugiego w ogóle, w ogóle przecież nie pasuje. I on sobie e, w międzyczasie przemawia także tam ten cały prezes e, tego, tego stowarzyszenia. I oni tak jakby na przykład uzgodnili, tak? Jeden właśnie kanclerz mówi ten o, o odpowiedzialności, która ciąży na niemieckich em, przedsiębiorcach, żeby oni właśnie przyczynili się do, do, do zaopatrzenia, tak? Dziwna sprawa. Na to, na to właśnie ten prezes wtedy mówi, przedsiębiorcy są gotowi, aby, aby wziąć na siebie odpowiedzialność za bezpieczeństwo naszego kraju. No nie. No nie, to jest jakieś, to jest jakieś pomylenie z pokręceniem. I wiecie, im dalej czytałam ten artykuł, to tym bardziej się dziwiłam. Następnie Merz przedstawia swoją wizję bohaterstwa Ukrainy. Co to ma z tym przemysłem? Mówi, że Ukraina walczy za wolność Niemiec. Hmm. Oj, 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 ale o, jakby na przykład parę lat temu podobnie pomyśleli, jak te pięć tysięcy hełmów na jakiś adres potem nie doszły, nawet bo one nie dotarły, wiecie? Oni wysłali, ale nie dotarły, więc teraz nie całkiem wiadomo, czy naprawdę wysłali. No ale mniejsze z tym, trzeba było wcześniej o tym pamiętać. Potem mówi o cyberbezpieczeństwie. No dobrze, no o tym jeszcze można rozmawiać, ale teraz mamy numer.
Mamy numer w tym, w tym przemówieniu, że aż się krew w żyłach mrozi. Mm. Mówi się mrozi czy gotuje? Ale jedno i drugie z pewnością złe. Um, więc mówi do nich, że pieniądze nie są problemem. Co jest oczywiście sygnałem dla przemysłu. Słuchajcie, zlecenia są. Są fajne zlecenia. Pieniądze, nie ma sprawy. I teraz tak. Mówi, naszym problemem nie są pieniądze, ale naszym problemem jest personel. My potrzebujemy ludzi. My potrzebujemy wykwalifikowanych ludzi. I teraz, <laughs> i teraz. Wy, firmy, musicie pracowników oddelegowywać, aby mogli ćwiczyć się właśnie w obronności. Ponieważ musimy zbudować rezerwy. I on to mówi do przemysłowców. Że to jest niesamowite. Jak to? To, to podobnie jak obecnie w, w Rosji zakłady będą zobowiązane do wysyłania do armii jakiś tam, nie wiem, co dziesiątego? To jest jakaś herezja. W jakiej rzeczywistości to się wszystko od, od, odbywa? To Niemcy idą za daleko w tym myśleniu. Ktoś ich musi zatrzymać. Oni w, w takim swoim wirze tam, czy to tam Energiewende, czy, czy ich inne, ich zabłąkanie generalnie. E, no ktoś im musi powiedzieć, że odpukać, odpukać, na razie tu wojny nie ma. Niech oni się skoncentrują na tych klockach, żeby być Amerykanom dobrym sojusznikiem. Ale przecież oni, oni tu wariują. To jest szaleństwo. I powiem wam, że dziwne, że ten artykuł się ukazał w jednej z najbardziej popularnych gazet i to z tytułem <laughs> Gesamtverteidigung ist die Industrie kriegstüchtig. W tłumaczeniu dopuszczalne jest tu także tłumaczenie totalna ochrona. Nie, w głowie się nie mieści. I jakby mi to ktoś powiedział jeszcze pięć lat temu, nigdy bym nie uwierzyła, że takie coś kiedyś przeczytam. I że niemiecki kanclerz <laughs> będzie mówił, że wy, firmy, będziecie e, musiały, bo używa słowa müssen, müssen, musicie, e, jakby umożliwiać waszym pracownikom właśnie bycie w rezerwie. Jestem ciekawa, czy owi pracownicy dadzą się do tego przekonać i jak to będzie wyglądało. Ale o tym może jeszcze więcej usłyszymy.
To tyle. Mówiliśmy o, o, zbronie, o zbrojeniach. Największym niemieckim koncernem jest Rheinmetall. To jest producent no, głównie czołgów, ale także innego sprzętu. Z pewnością to już to obiło się Wam o uszy. I Euronews puszcza taki tekst, że Rheinmetall ma problem na giełdach ak- akcyjnych, bo akcja, która jest tak mniej więcej na poziomie tysiąc siedemset euro za jedną akcję, tu kurs zaczął spadać. Jest takie tąpnięcie rzędu minus trzy przecinek sześć osiem. No nie jest jakaś wielka tragedia, no ale jest to tąpnięcie, jeśli to się tak dzieje przez parę dni, no to oczywiście jest to niewesoło. Ale ten artykuł w Euronews jest artykułem uspokajającym na pełnej linii. No więc tak, no to jest związane z tym, że giełdy mają się nie tak. To jest związane z tym, i teraz moim zdaniem to jest, to jest bardzo ważny aspekt. Niemcy przecież, zanim jeszcze Friedrich Merz został kanclerzem na początku maja, oni postanowili przecież, że wezmą ten gigantyczny kredyt, tak? <laughs> Mówimy o blisko bilionie euro. I teraz opublikowano, jak ten kredyt będzie, jak te kredyty będą się rozkładały następne lata. No i zrobiono te takie, wiecie, te diagramy, takie pałeczki, z, e, e, no, zrobiono tak zawsze, jak to się tam dzieje w tych całych Excelach, <laughs> nie Excelach. E, słupki, o, słupki. O, tego słowa nie mogłam znaleźć i te słupeczki tam mamy. No i te słupeczki nam coś dziwnego pokazują, bo wcale nie większość tych środków nie pójdzie wcale w te właśnie czołgi, <laughs> na co stawiał Rheinmetall, tylko dla infrastruktury. Pójdzie, więcej pójdzie w infrastrukturę niż w sprzęt wojskowy. I to mogło być w pewnym sensie rozczarowaniem i może dlatego to tąpnięcie. Ja bym też nie była taka pewna. Euronews tu zapewnia, że no jak tam teraz będzie to spotkanie NATO, ten szczyt NATO ma się odbyć dwudziestego szóstego, nie? W czwartek w Den Haag, to przecież wszyscy podniosą wydatki na, na zbrojenie do pięciu procent. Tak wcale nie jest, że wszyscy. No bo przecież już Hiszpanie nie chcą. Wierzcie, dzisiaj opracowywałam taki, takiego newsa, że Fico nie chce. Ale Fico jest <laughs> cwany lis i mówi, no tak, no tam na same te karabiny to nie, nie, nie. Ale ja wydam bardzo chętnie na szpitale, na mosty i tak dalej, więc on też tam raczej tą infrastrukturę. Tak, no.
Wiadomo, jak inwestujesz w infrastrukturę, no to jesteś gotowy i na czasy wojny, i na czasy pokoju. To jest super asekuracja. Bardzo wiele państw pójdzie właśnie pójdzie tą, tą drogą, że będzie się asekurować, nie postawić wszystko na jedną kartę i zrobić siebie jakiegoś wojennego oszołoma, tak? A możliwe, że mamy z czymś takim tutaj do czynienia w Niemczech, że coś znowu tam jest nie tak. No i Euronews uspokaja, uspokaja, ale uspokaja mało umiejętnie. Ale uda im się to chyba troszeczkę wygładzić. I jako trzeci artykuł to wahałam się między dwoma artykułami. Chciałam Wam przedstawić coś z tygodnika Wirtschaftswoche, bo jeszcze nie mówiliśmy o tym medium, ale to może następnym razem. Jest to co prawda ciekawy temat, bo tygodnik Wirtschaftswoche uważa, że chińskim producentom w Europie nie wychodzi i są tu bliscy totalnej porażki. To się pokrywa z niemieckimi liczbami, słuchajcie, bo chińskie e-auta nie radzą sobie wcale na niemieckim rynku. Oni nawet nie są w top dwadzieścia, podał ostatnio Die Bild. Nie wiem, jak to się dzieje, są przecież tanie i dobre, ale Niemcy może w takim poczuciu patriotyzmu po prostu ich nie kupują, a kupują drogie i chyba gorsze. E Volkswagen. Niemcy są dziwni. Tak to wygląda, ale to, to Wirtschaftswoche e, chciałam Wam tu przedstawić. Nie będziemy tam wnikać, bo mam coś lepszego. <laughs> To jest artykuł z Tagesspiegel. Um, mowa jest tu przełom. Przełom, mówią Niemcy. Mamy przełom, słuchajcie. Ogłasza Tagesspiegel przełom w migracji. Więcej osób wyjeżdża z Niemiec w kierunku innych krajów europejskich. Co się za tym kryje? <laughs> Wydalenia oczywiście, ale nie tylko. Więc więcej krajów, <laughs> więcej, więcej odpływa niż przypływa do Niemiec. I to wszystko tak dziwnie właśnie do sąsiadów, do sąsiadów, do sąsiadów, do sąsiadów. Słuchajcie, jest, wygląda to tak, że trzydzieści cztery tysiące odpłynęło sobie do sąsiadów. No tak, to jest naprawdę niesamowite. Więc tu mamy I teraz, dla nas bardzo interesujące, bo oni poza tym odpływem wydaleń, no to koncentrują się także na, na Polakach. I wskazują tu, e, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim do Niemiec przybyło piętnaście tysięcy osób z Polski do Niemiec. Zaznaczam, to już jest bardzo maleńka liczba. To jest nie do porówny-, nie do porównania z tym, co się jeszcze działo dwadzieścia lat temu, piętnaście lat temu, może nawet dziesięć lat temu. Przecież piętnaście tysięcy to jest nic. A w zeszłym roku, w dwudziestym czwartym, było to już tylko jedenaście tysięcy, którzy jakby przyjechali do Niemiec do pracy czy w jakimś innym tu właśnie celu. To jest niesamowite. A to są właśnie ci imigranci, których <laughs> Niemcy chcą. Ale to nie dotyczy tylko Polaków. Polaków jest z roku na rok o dwadzieścia parę procent mniej. Ale nie tylko Polaków. Patrzcie. Coraz mniej Bułgarów. Z Bułgarii do Niemiec przybyło osiemnaście procent mniej. A Rumunów osiem procent mniej. To znaczy tych ludzi, których właściwie Niemcy do pracy chcą pozyskać, no to znaczy Europejczyków ze wschodu. Oni nie przyjeżdżają. Przyjeżdżają natomiast Ukraińcy, no ale nie wiem, e, nie wiem jak to rozumieć, bo, bo przyjeżdża ich dokładnie tyle, co w zeszłym roku, więc też szału nie ma. Patrzcie, sto dwadzieścia jeden tysięcy, co jest porównywalne z liczbą zeszłego roku. Konstans. Konstans i nawet w tym obliczeniu brutto-netto, tak, wyjazdy, przyjazdy, konstans. Um, I jest tu prognoza, tak, co się będzie działo w dwa tysiące dwudziestym piątym, to znaczy bieżącym roku. E, i tam przewidują, że w balansie wyjazdów i przyjazdów, no to tych Ukraińców może być w skali roku zaledwie tylko o dwadzieścia tysięcy więcej. Zatrzymała się wędrówka ludów. To jest zaskakujące. Czy już ten jakby, ta ilość tych osób wędrujących jest już po prostu tak, tak znikoma, czy sytuacja zaczyna się na tyle stabilizować, że tej wędrówki ludów już nie ma. Nie ma tej potrzeby ekonomicznej, nie ma tej potrzeby strukturalnej. Ciekawe. Albo trzecia teza, Niemcy tracą atrakcyjność.
Z pewnością fakt, że, że ci, którzy do Niemiec przybywają, ci Ukraińcy po kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku dostają już tylko tyle, co zwykli azylanci, no to też na to wpływa, no pewnie, no. Jest to co prawda tam różnica sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści euro, no ale już, prawda? Dostać jakieś tam pięćset sześćdziesiąt na przykład, jako samotny człowiek, a dostawać czterysta coś, no to już jest różnica, prawda? Słuchajcie, ale ci ludzie, którzy przyjeżdżają do Niemiec, to gdzie się osiedlają? Głównie w Bawarii. Tam mamy plus dziesięć tysięcy osób, co już też nie jest dużo. Jeśli <laughs> zauważymy na przykład, no bo też to jest, to jest jednak także stary kraj związkowy, no to tam oni też marnie na tym wychodzą. Przyjeżdżają także do Schleswig-Holsteinu na samą północ, a powiem, kto traci? Traci wschód i traci Berlin. A to jestem bardzo zaskoczona, bo Berlin traci piętnaście tysięcy rocznie, a Bawaria zyskuje dziesięć tysięcy, więc my w ogóle teraz tu mówimy o już bardzo małych liczbach, naprawdę maleńkich. E, poczekajcie, takie dziesięć tysięcy, co to jest? Um, Września? Pobiedziska może? Tak sobie myślę, takie małe. E, Łobez w Szczecińskim. No coś takiego. No może piętnaście tysięcy, dwadzieścia góra. Um, to już mówimy tu o maleńkich liczbach osób wędrujących wewnątrz Unii Europejskiej między rynkami pracy, czy na przykład, nie wiem, no studia, no, czy, czy takie, takie właśnie tu fazy życia. To już nie jest odpływ jakiś masowy. To już nie jest, nie jest nic, co by, co by potrzebowało naszej, naszej uwagi. To są maleńkie już liczby. Jak to się zmieniło na przestrzeni lat, o tak. Demografia odgrywa z pewnością także pewną, pewną rolę, że młodych ludzi jest po prostu mało. I oni jakby szybko znajdują pracę na miejscu, mieszkanie. Mi się zdaje, wszyscy marudzą na temat tych mieszkań, ale nikt nie pomyślał, jak to było jeszcze dwadzieścia lat temu. O tym na przykład nikt nie mówi, że było znacznie trudniej o mieszkanie. No znacznie trudniej. Nie tylko jakiś wynajem, kupno czy cokolwiek, no. Bo było po prostu mnóstwo młodych ludzi, jak były te gigantyczne roczniki jeszcze lat osiemdziesiątych, później siedemdziesiątych. Więc o czym tu w ogóle mowa, to też trzeba by było w tej dyskusji po prostu jakoś, jakoś ująć. No dobrze, to te trzy rzeczy chciałam Wam zaprezentować i chyba najważniejszy jest ten artykuł w Die Welt. Tamte inne są też interesujące, ale mniej. Do jutra, trzymajcie się mocno.